Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś zapraszamy między innymi na wręczenie nagród i wyróżnień podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej. Będzie też o rozbudowie Teatru Letniego. Zapraszamy. W Parku Miejskim w Legnicy trwają prace nad przebudową Teatru Letniego. Wszystkie prace konserwatorskie wewnątrz budynku i na zewnątrz przebiegają zgodnie z planem. Docelowo powstanie tam Centrum Witelona. Jak mówi prezydent Legnicy, jak dotąd zrealizowano czterdzieści pięć procent zaplanowanych prac.
Usunięto to wszystko, co było nadbudową z lat minionych i dobudowane poza historycznym obiektem, który był w pierwotnym swoim stanie i kształcie. Pousuwano wszystkie zagrożenia i wyeliminowano wszystkie trudności związane z realizacją samego przedsięwzięcia. Odwodniono w pierwszej kolejności, odwodniono budynek, zabezpieczono go zarówno od spodu wód gruntowych, jak i z góry, czyli dachu, czyli wszystkie te kwestie dotyczące konstrukcji dachu i odwodnienia obiektu. I w tej chwili trwają prace wewnątrz całego obiektu.
Położono nowy dach i zrobiono część elewacji. Lada chwila pojawią się nowe drewniane drzwi i okna. Rozebrano balkoniki wewnętrzne, które zostały dobudowane po wojnie. Wzmacniany jest główny wewnętrzny balkon. Powstają pomieszczenia użytkowe i zaplecze sanitarne. Zbudowano betonowe szyby dla wind. Centrum ma być w pełni przyjazne osobom niepełnosprawnym. Inwestycja powinna być zakończona na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Po oddaniu obiektu równolegle będą, w zasadzie równolegle z pracami tymi budowlanymi, wykończeniowymi będą rozpoczęte prace związane z przygotowaniem obiektu do uruchomienia, więc ekspozycjami. Wykonanie ekspozycji będzie uzależnione od charakteru i funkcji tych pomieszczeń i wyposażenia tych pomieszczeń w media.
W Centrum Witelona będą różnorodne ekspozycje. Wśród nich znajdzie się miejsce dla K G H M, jeśli zechce z niego skorzystać.
Chcemy, by w części wydzielonej, którą przygotowaliśmy i mamy zdefiniowane te pomieszczenia, znalazła się część ekspozycji finansowana z K G H M-u, gdyby, gdzie K G H M będzie mógł się zaprezentować i chcielibyśmy, by był partnerem w realizacji tego przedsięwzięcia. Szukamy też innych partnerów w przedsiębiorstwach, firmach.
Całkowity koszt inwestycji bez ekspozycji to ponad dwadzieścia milionów złotych. Centrum Witelona ma być zintegrowane z parkiem i palmiarnią. Wszystko ma stanowić całość jako obiekty wypoczynkowe, rekreacyjne, ale też edukacyjne i naukowe, nie tylko latem, ale przez okrągły rok.
Honorowy obywatel Legnicy, nagrody pieniężne dla stowarzyszeń, odznaki zasłużone dla Legnicy. Takie wyróżnienia wręczono piątego października w sali Królewskiej Akademii Rycerskiej podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej. Tytuł honorowego obywatela Legnicy nadano księdzu Janowi Gackowi, proboszczowi parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, który działa na rzecz mieszkańców, nie tylko parafian, od czterdziestu lat. Jego jednym z największych osiągnięć jest charytatywna stołówka, która funkcjonuje od dwudziestu siedmiu lat.
No jak za dwadzieścia siedem lat to, to, to dwa, trzy pokolenia. Są tacy, którzy wyrośli przy stołówce, ale też no tak się teraz się cieszę, że tych chętnych i potrzebujących jest coraz mniej, ale jeszcze ze sto pięćdziesiąt osób przychodzi.
Finansową Nagrodę Miasta Legnicy otrzymały dwa stowarzyszenia: Ruch Kobiet do Walki z Rakiem Piersi Europa Donna Legnica oraz Klub Kibiców Niepełnosprawnych Miedź Legnica.
Rok ubiegły był szczególnym rokiem dla nas, bo oprócz tych naszych turniejów dla, dla piłkarzy niepełnosprawnych intelektualnie, które są współfinansowane z funduszu PFRON, będących w gestii Urzędu Miasta i Komisji Zdrowia, udało nam się zorganizować coś takiego na wzór paraolimpiady. Taką dużą imprezę tutaj na bocznym boisku w Legnicy, która skupiała ponad sto trzydzieści osób, które intensywnie uprawiały sport, który jest dostosowany do ich niepełnosprawności.
Chciałam w imieniu moich koleżanek z Europa Donna Legnica serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Rady, panu prezydentowi miasta Legnicy, wszystkim radnom za, radnym za przyznanie nam tej nagrody.
Podczas uroczystej sesji nadano też odznaki zasłużony dla Legnicy.
No to jest y, ogromne wrażenie, bo poświęciłem karate kyokushin prawie ponad czterdzieści lat swojego y, życia. Zacząłem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. No i przez tyle lat udało mi się zrobić coś wielkiego dla Legnicy z udziałem władz miasta, wszystkich przez tyle lat. I zaszczepiło się to we mnie od y, kultury japońskiej. Przez kulturę japońską trafiłem do karate i temu się poświęciłem, ale równocześnie robiłem też festiwale kultury japońskiej. Pokazywałem całe spektrum kultury japońskiej Japonii, która jest bardzo piękna.
W tym roku odznaką zasłużony dla Legnicy uhonorowano siedemnaście osób, dwie zawodowe rodziny zastępcze, Stowarzyszenie Duszpasterstwo Ludzi Pracy, Zespół Pieśni i Tańca Legnica i Związek Inwalidów Wojennych Rzeczpospolitej.
Uwaga przedsiębiorcy! Zakład Ubezpieczeń Społecznych dostosował się do nowych przepisów związanych z COVID dziewiętnaście, które weszły w życie dwudziestego września. Teraz zwolnieniem z płacenia składek za marzec, kwiecień i maj objętych będzie więcej płatników i to tych, którym wcześniej nie przysługiwała taka ulga.
Zwalnialiśmy z tych składek, które nie zostały zapłacone, a to oznaczało, że firmy, które miały jakąkolwiek nadpłatę, która się im zaliczyła na kolejne składki, nie mogły z tego odliczenia skorzystać. Teraz po nowelizacji przepisów, o co bardzo walczyliśmy, jest taka możliwość, czyli to oznacza, że wiele firm będzie mogło skorzystać z pełnego odliczenia składek. Co trzeba zrobić? Te firmy dostaną od nas informację.
Nie koniec na tym, o ulgę i zwolnienie z płacenia składek za wspomniane trzy miesiące mogą starać się też ci, którzy wcześniej zalegali z płatnościami na rzecz ZUS.
Także jest teraz możliwość po tej nowelizacji skorzystania z tegoż samego odliczenia składek, czyli zwolnienia ze składek dla tych firm, które w grudniu były w ZUS zadłużone. Początkowo nie było takiej możliwości. Teraz będziemy sprawdzać stan faktyczny na dzień złożenia wniosku, a nie na grudzień, bo to, że ktoś w grudniu miał problemy, wcale nie oznacza, że także miał problemy w firmie w marcu. Więc jeżeli w marcu spełniał warunki do uzyskania zwolnienia, takie zwolnienie z opłacania składek będzie mógł uzyskać.
W całej Polsce firm będących w trudnej sytuacji w grudniu ubiegłego roku było około siedemnaście tysięcy. Te zaś firmy, które miały nadpłacone składki, zostały przez ZUS zwolnione z ich opłaty na łączną sumę sześciuset milionów złotych. Te zakłady będą mogły zwrócić się do ZUS albo o zwrot nadpłaconych składek, albo o przepisanie ich na poczet późniejszych zobowiązań. Katolickie Liceum Ogólnokształcące i Katolicka Szkoła Podstawowa imienia Świętego Franciszka z Asyżu w Legnicy w poniedziałek piątego października obchodziły Dzień Patrona. Cała społeczność szkoły aktywnie brała udział w szeregu atrakcji przygotowanych z okazji tego święta.
To, co najważniejsze w naszej katolickiej szkole, to uroczysta msza święta, której przewodniczyć będzie ojciec prowincjał. Homilię wygłosi ojciec Piotr Reisner. Po mszy świętej spotkanie w kościele, w czasie którego nagrodzimy uczniów klasy, która najpiękniej udekorowała swoją salę lekcyjną. Wręczymy nagrody z innych konkursów.
Uroczystość wyróżnień poprowadzili sami uczniowie.
Do nas należy powitanie gości, którzy przybędą na uroczystość. Będziemy musieli odpowiadać za to, żeby dobrze ich przyjąć oraz za to, żeby bezpiecznie dotarli do danego miejsca, czyli na koncert.
W ramach świętowania uczniowie od rana brali udział w wielu warsztatach i zajęciach. Uczniom klas najmłodszych pozwoliły one na przybliżenie sylwetki patrona, czyli świętego Franciszka z Asyżu. Niektórzy z nich sporo już o nim wiedzieli.
To, że miał stygmaty, to, że, to, że je dostał trzy lata przed śmiercią, wydaje mi się.
I że, i że, i że, że podróżował po świecie. Na, na początku żył beztroskie życie i, i brał udział w dwóch bitwach. Tyle wiem.
Jak podkreślał dyrektor, ojciec Andrzej Łaniecki, obchody Dnia Patrona to również możliwość integracji społeczności szkolnej.
Wspólne bycie razem, wspólna praca, wspólne przygotowywanie tego święta. Jest to wymiar taki wychowawczy dla nich, ponieważ uczą się współpracy ze sobą, ale także wymiar duchowy, czyli właśnie poznawanie tych ludzi, którzy poszli za świętym Franciszkiem, patronem naszej szkoły, uczyli się od niego poznawania i życia z Panem Bogiem i chcemy, żeby nasi uczniowie także z nich czerpali wzór do swojego życia.
Młodzież miała okazję przygotowania warsztatów dotyczących innych świętych naśladujących życie świętego Franciszka z Asyżu. Mowa tu o świętych Bonawenturze, Klarze, Józefie z Kupertynu i Antonim. Jak podkreślali licealiści, Dzień Patrona to ważne dla placówki święto.
Święto jest takie chrześcijańskie i generalnie w szkole obchodzimy je raczej hucznie, bo co roku jesteśmy zwolnieni z lekcji, mamy różne warsztaty na temat świętych i na temat samego Franciszka. Jest to raczej święto poznania tej osoby. Myślę, że bardzo ważne dla samej szkoły, jak i uczniów. Z jednej strony jest to patron, ale z drugiej strony jest to jednak franciszkanin, który założył ten cały zakon.
Bo to jest nasz patron, święty Franciszek jest naszym patronem i jest to dla nas bardzo ważne święto.
Na koniec obchodów miał miejsce koncert zespołu Romano Drom, którego lider Ciuria Angelo z Wałbrzycha jest absolwentem katolickiego gimnazjum, które do niedawna w placówce również funkcjonowało. Jak mówi artysta, na tę uroczystość przygotował wyjątkowy repertuar.
Modlitwa. Daj Panie co dzień promyk słońca. Będę prosił Pana Jezusa podczas tej, tej, tej pieśni polsko-romskiej integracyjnej, żeby właśnie święty Franciszek się z nami zaopiekował, żeby wyprosił nam u Boga te wszystkie łaski, które potrzebujemy na każdy dzień.
Dzień Patrona obchodzony od lat, tym razem po raz pierwszy był uroczystością, która odbyła się pod szkołą, od kiedy kieruje nią dyrektor ojciec Andrzej Łaniecki. Funkcję tę objął od tego roku szkolnego. Październik jest miesiącem walki z rakiem piersi, czasem, gdy paniom przypomina się o profilaktycznych badaniach, o diagnostyce, która niejednokrotnie pozwala na szybką diagnozę nowotworu, a tym samym na uratowanie zdrowia i nierzadko życia. W Legnicy prężnie od lat działa Europa Donna, Stowarzyszenie do Walki z Rakiem Piersi. Rokrocznie formacja ta organizowała szereg imprez związanych z październikiem, miesiącem walki z rakiem piersi. Tym razem z powodu pandemii zdecydowano inaczej.
Zarząd podjął taką decyzję, że w tym roku Marszu ku Zdrowiu nie będzie i piętnastego października maratonu Zumby również nie będzie. Mam nadzieję, że te wydarzenia przeniesiemy na inny termin, jak już będzie, nic nie będzie nam zagrażało naszemu zdrowiu. Ale powiem tak, że dobrze, że mówimy o tym, bo trzeba mówić, ponieważ Co roku mówimy o profilaktyce raka piersi.
Jak podkreśla prezes formacji Europa Donna, badania profilaktyczne to nie jest tylko mammografia i U S G.
Kobiety poniżej trzydziestego piątego roku życia powinny raz w miesiącu się same badać i raz do roku badać je lekarz. Badania przesiewowe przez Narodowy Fundusz finansowane są dla kobiet od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego dziewiątego roku życia. Co dwa lata one się odbywają, każda kobieta może z nich skorzystać.
Panie po siedemdziesiątym roku życia powinny także robić badania mammograficzne lub U S G, ale one już potrzebują skierowania od onkologa. Jak przestrzegają działacze Stowarzyszenia Europa Donna, trzydzieści trzy procent kobiet na naszym kontynencie to te, które zachorowały na nowotwór piersi. Zaś w Polsce to do dziewiętnastu tysięcy pań rocznie, z czego sześć tysięcy umiera.
Nie dajmy się rakowi, badajmy się, róbmy te badania profilaktyczne. Musimy czytać broszurki, ulotki, musimy wiedzieć jak najwięcej, musimy wiedzieć o ryzyku zachorowania na raka, a takich jest pięć, o których my mamy taką wiedzę.
Wśród czynników podnoszących ryzyko zachorowania na raka prezes Europa Donna wymienia nadmierne spożywanie alkoholu, niską aktywność fizyczną, złą dietę, terapię hormonalną zastępczą i rodzenie dzieci powyżej trzydziestego roku życia. Legnickie Centrum Kultury uruchomiło po przerwie już wszystkie zajęcia. Od marca z powodu pandemii koronawirusa legniczanie nie mogli brać udziału w żadnych zajęciach cyklicznych organizowanych wcześniej przez L C K. Od września wszystko powoli wracało do normy.
Ostatnio zdążyło ruszyć już tak naprawdę wszystko. Ostatnie zajęcia, te takie, na które jeszcze czekaliśmy, to był balet, który już z dniem pierwszego października zaczął też działać. I w środę, siódmego października, rozpoczął się po przerwie, przerwany wcześniej tak naprawdę, trzeci stopień tańca towarzyskiego. Poza kursem tańca towarzyskiego trzeciego stopnia mamy klub tańca towarzyskiego. On też działa w środy wieczorami. Myślę, że jak ktoś już tańczy i te kursy tańca towarzyskiego ma za sobą, chciałby dołączyć, to też jak najbardziej jest taka możliwość.
Dziś w Legnickim Centrum Kultury do zajęć mogą dołączyć zarówno najmłodsi, jak i dojrzali legniczanie.
Pełną parą działa już chór Madrygał, który ma próby w poniedziałki i czwartki o dziewiętnastej. Jak ktoś chciałby dołączyć do chóru Madrygał, to jak najbardziej jest taka możliwość. Najlepiej przyjść na próbę, zobaczyć sobie, jak chór śpiewa, porozmawiać z dyrygentem, zapytać, co można zrobić, żeby do chóru dołączyć i po prostu zacząć działać.
Ruszyły też zajęcia zespołu pieśni i tańca Legnica. Tam jest kilka grup wiekowych, także jest i coś dla maluchów, i dla starszych, i nawet dla seniorów.
Działalność wznowiła również dziecięco-młodzieżowa orkiestra Dęta, do której zgłosić mogą się nawet ci, którzy nie grali na żadnych instrumentach, bo będą uczyli się wszystkiego od podstaw. Dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę. Na kolejne wydanie informacji telewizji Dami z Legnicy zapraszamy już za tydzień.